Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sto siedemdziesiąt trzy, Pablo i Leonor zamykają się w pracowni krawieckiej. W sto siedemdziesiątym trzecim odcinku telenoweli Akacjowa trzydzieści osiem, Justo proponuje Manueli, żeby zamieszkali razem. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sto siedemdziesiąt trzy, emisja ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P dwa. Felipe żąda, by Lolita zawiozła go do Celii. Gdy jednak usiłuje wyperswadować żonie urojoną ciążę, Celia każe go wyrzucić. Justo proponuje Manueli, by z nim zamieszkała w mieszkaniu Hidalgów, które wynajął. Fabiana poszukuje Pabla. Tymczasem on zamknął się w pracowni krawieckiej z Leonor. Oboje postanawiają, że to nie może się powtórzyć. German nie przyjmuje propozycji mecenasa Moliny, by przyznać, iż uderzył Kajetanę, bo jako mąż miał prawo ją zdyscyplinować. Taka linia obrony miałaby mu zapewnić uniewinnienie. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sto siedemdziesiąt cztery, Úrsula zeznaje przeciwko Germanowi. W sto siedemdziesiątym czwartym odcinku telenoweli Akacjowa trzydzieści osiem, zeznania guwernantki Kajetany mogą zaszkodzić Germanowi. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sto siedemdziesiąt cztery, emisja dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P dwa. Úrsula zeznaje, iż była świadkiem, jak German katował żonę. German wpada w furię w obecności sędziego.
To oznacza, że czeka go rozprawa sądowa. Mecenas Molina przekonuje go jednak, że mają szansę wygrać, podejmując grę Kajetany. Tano uczy Celię sztuczki, jak udać, że połknęła tabletki.